Cześć, cześć! Witajcie, to ja, Kitty MSP. Chciałam dzisiaj wam pokazać moje konto na MSP. Coś właśnie do mnie napisał, co problem, co? Aha, dobra. Ja też nagrywam. I dam jej grafka, bo jest bardzo miła. No i nie wiadomości. Grafek? Dobra. Teraz ktoś mi też dał grafkę jakaś, znaczy nie jakaś, tylko moja najlepsza przyjaciółka w realu i na mówca planem to nie. Dziękuję Ci, Nadia, to ja gdzieś 100 za grafa. Ja też Ci, teraz to Ci nie dam grafa, ale ją pozdrowię. Pozdrawiam. Pozdrawiam i serduszko wyślę jej. Dobra, teraz sobie przerwę, bo muszę coś zrobić. Przebiorę się. Dobra, jestem. Sorki, nie przebrałam się, ale dobra. Napisałam do niej pozdrawiam. Myślę, że ktoś mi będzie naprawdę te konto moje na YouTubie popularne. Oczywiście to później jeszcze dzisiaj nagram o 20:10 filmik. Dajcie suba i lajka w górę, a jak nie chcecie, to w ogóle nie dawajcie. I napiszcie swoją nazwę napiszcie jakiś obojętny komentarz ze swoim nickiem. Ja za to dam grafa i zaproszę i nagram z wami odcinek. No to do zobaczenia. Pa, pa!